Cześć, siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Ja właśnie wracam sobie z grzybów. Coś tam udało się zebrać, kilka kani, kilka kozaków, kilka podgrzybków, więc jakiś sosik się na pewno z tego zrobi. Dzisiaj opowiem Wam o takiej troszeczkę kuriozalnej sytuacji, która spotkała pewnego człowieka, którego ja dobrze znam. I opowiem Wam, że nie zawsze budowa domu w Polsce idzie gładko, sprawnie i do jakich potrafi dochodzić absurdów. Więc dzisiaj nie będę wychwalał Polski. Ja nie ukrywam, że często to robię, bo mi się po prostu dobrze tutaj żyje i mnie póki co różne tego typu rzeczy nie spotkały, o których Wam zaraz powiem, ale naprawdę aż się można złapać za głowę, co czasami się odwala i po prostu jak człowiekowi utrudniają życie. W Polsce jak jest skonstruowane prawo i jak działają urzędy. Tak jak mówię, mnie póki co nic takiego nie spotkało, całe szczęście. Ja nie miałem jakichś tam problemów z urzędami, z urzędnikami. <clears throat> Na szczęście i póki co, a jak będzie w przyszłości, to zobaczymy. Słuchajcie, jeszcze korzystając z tego, że jesteśmy na budowie, to zaczęliśmy działać. Ja już tutaj powoli nagrywam Wam po prostu postępy, więc będzie z tego oddzielny film, na którym opowiadam co i jak. Tutaj tylko Wam tak krótko pokażę, że tutaj już, o, widzicie, są porobione zabudowy tych rur takich, które tutaj szły. Właściwie idą cały czas, ale to sobie zobaczycie po prostu w następnym odcinku. Ja Wam pokażę, będę pokazywał postępy na bieżąco. Co tam co drugi dzień przyjeżdżam i dogrywam. O, parapecik jest obsadzony. Więc będę Wam pokazywał postępy. Jutro, czyli w poniedziałek, już będą tutaj płytki układane. To tak tylko na marginesie <clears throat> tego filmu pokazuję, że coś się zaczyna po prostu dziać. Troszeczkę powoli to idzie, bo ten chłopak ze względu na to, że miał problemy, jego tata miał problemy ze zdrowiem, na szczęście już jest wszystko ok. Po prostu Stracił trochę czasu i nie skończył jeszcze jednej łazienki, więc robi trochę tą łazienkę kończy, a trochę tutaj do mnie przyjeżdża, bo mi zależy, żeby tą pompę ciepła do końca października wstawić, żeby można było grzać i żeby było ciepło po prostu w zimie. <clears throat> Dobra, przechodzimy do sedna sprawy. Słuchajcie, kilka lat temu, ja go będę nazywał, powiedzmy, no znajomy, zwyczajnie. Będę o nim mówił mój znajomy. Ten mój znajomy kupił sobie działkę i to, słuchajcie, w całkiem niedalekiej okolicy. Tam się, jak się tamtą drogą jedzie, nie pokażę wam stąd, bo nie widać, ale w każdym bądź razie w tamtym kierunku, nie wiem, może jakieś pół kilometra stąd, kupił sobie działkę kilka ładnych lat temu, na pewno ponad 10 lat temu. No i co? I też był, słuchajcie, za granicą. Tam odłożył pieniądze. No i co? Przyjeżdża do Polski, chce się budować, ma kasę, chce zainwestować swoje zarobione pieniądze w Anglii, bo też był w Anglii. I pojawiają się problemy. <clears throat> Pojechał do geodety, bo chciał już tam zacząć przygotowawcze takie prace przed budową domu. Chyba z tego, co ja pamiętam, miał mu robić mapę do celów projektowych, tak to się chyba nazywa. No i geodeta sprawdził tam dokumenty, sprawdził jakieś mapy w internecie, bo on też pracuje w starostwie i ma dostęp do takich map i mówi: proszę pana, ale pan się tutaj nie może budować, bo do tej działki nie ma dojazdu, nie ma drogi dojazdowej. Nie no, mówi, ten mój znajomy mówi, no jak to nie ma? Przecież tam obok moi sąsiedzi normalnie się pobudowali. No tak, ale się okazuje, że trzeba sobie wykupić służebność do drogi od sąsiadów, którzy tam mieszkają od kupę lat już tam mieszkają, tak? Dziesięciolecia. I oni mają, droga jest dojazdowa, która prowadziła tylko kiedyś do ich domu, a teraz też prowadzi do tych sąsiednich działek.
No i się zaczęły schody. Ten mój znajomy mówi, no ale zaraz, zaraz. Ja w akcie notarialnym mam taką informację, że jest wpisane w akcie notarialnym, słuchajcie, notariusz wpisał, że jest dostęp do tej drogi. Co się okazało? Ten mój znajomy pojechał do tego notariusza i okazało się, że zwyczajnie można <laughs> taką informację umieścić na tak zwaną gębę, bo ten sprzedający powiedział, że tak, że jest dojazd do tej drogi. Więc notariusz wpisał, słuchajcie, w dokumentach na gębę, wierząc, nie sprawdzając tego w żaden sposób, wierząc sprzedającego, że jest dostęp do drogi. Tłumaczy się tym, że wcześniej to oni nie mieli dostępu, nie mieli jak tego sprawdzić, teraz mają dostęp do map, wchodzą przez internet i mogą sprawdzić, czy jest dostęp do tej drogi. Słuchajcie, oczywiście urzędnik, notariusz nie ponosi za to absolutnie żadnej odpowiedzialności. <clears throat> No dobra, okej, trzeba wykupić tą służebność. Okazało się, że ci sąsiedzi, oni to już się tam pobudowali kilka ładnych lat temu obok tego mojego znajomego. I oni wykupili tą służebność wtedy od tylko jednej osoby. Ale ta osoba w międzyczasie umarła i ten dom razem z tą działką i razem z tą drogą jest teraz przepisany na 7 osób. W tym jedna z tych osób siedzi w kryminale, jedna chyba jest za granicą, no i teraz z każdym się trzeba dogadać, z każdym oddzielnie trzeba po prostu się dogadywać i żeby tą służebność po prostu mieć. Od każdego musi mieć tą służebność z tych osób. No i co teraz? Ten gość, który siedzi w kryminale, no to notariusz musi do niego pojechać specjalnie, żeby tak jakby załatwić od niego tą służebność. Ale co się okazało w międzyczasie? W międzyczasie, słuchajcie, zmieniły się przepisy, bo kiedyś wystarczyło, że droga ma 3 metry szerokości. Teraz, chyba od 2 lat, z tego co kojarzę, droga dojazdowa musi mieć co najmniej 5 metrów. No i co się okazuje? Bo jest to niby po to zrobione, że takie są przepisy, jeżeli chodzi o straż pożarną, że straż pożarna potrzebuje takiego szerokiego dojazdu. No i <laughs> okazało się, że ci ludzie, tych 7 osób, od których trzeba załatwić tą służebność, że ta droga ma tylko 3 metry.
Ale obok jest jeszcze jeden taki wąski kawałek działki, który już należy z kolei do innej rodziny. Ich tam jest troje osób i od nich też trzeba sobie tą służebność załatwić. No wykupić zwyczajnie, trzeba tym ludziom zapłacić. Czyli trzeba zapłacić 10 osobom, żeby mieć dojazd do drogi. No i to nie jest jeszcze niestety koniec tej historii, bo w międzyczasie, słuchajcie, to jest w ogóle, to jest największy absurd. Okazało się, że ta właśnie droga, która tędy biegnie, o właśnie tam przez okno, nie wiem czy widzicie, samochód nią jedzie, o tam w tym momencie, ta droga ma 5 metrów szerokości, ale do pewnego momentu. Stąd nawet powinno być to widać. Mniej więcej do tamtego, tam nie wiem czy to będzie widać w kamerze, tam się zaczyna, jak ten dom jest i jest ogrodzenie, to tam ta droga jest zwężenie do 3 metrów. W pewnym momencie i tam dalej znowu ta droga znowu ma 5 metrów szerokości. I okazuje się, bo słuchajcie, no ja się śmieję, bo dla mnie to jest śmieszne, jakie to są absurdy potrafią być w tej naszej Polsce. I okazało się, że ten mój znajomy, żeby się tam mógł pobudować tam dalej, to musi również sobie tutaj od właściciela, który jest właścicielem działki obok, tak jakby, obok tej drogi dojazdowej, tam gdzie ona się skraca do 3 metrów, się zwęża do 3 metrów, no to od niego też trzeba wykupić służebność, bo inaczej zwyczajnie nikt mu nie da pozwolenia na budowę. I każdy, który będzie się chciał pobudować tam dalej, każdy, kto tam dalej będzie chciał się pobudować, musi wykupować służebność od tego gościa. A dlaczego, słuchajcie, na przykład, skoro są takie przepisy, to dlaczego gmina nie wykupi tej działki, żeby zrobić, żeby była 5-metrowa droga? Bo ty jak się budujesz, to musisz, ale gmina nic nie musi, bo gmina nie ma pieniędzy na jakiś tam mały skrawek ziemi. Rozumiecie temat.
No i tak wygląda sprawa. To taki odcinek właśnie Wam chciałem nakręcić, że nie zawsze ta budowa domu jest łatwa, przyjemna i czasami są tego typu absurdy. Ja w ogóle myślałem, że nie wiem jak jest teraz, bo ta działka, no mówię, to było kupowane 10, na pewno 10 lat temu, ponad 10 lat temu, nie wiem, może 12, może 15 lat temu. Ja byłem święcie przekonany, że żeby działka w ogóle była działką budowlaną, to musi być do niej zapewniony dojazd. Nie wiem, czy tak jest teraz, bo tak słyszałem, ale no widocznie kiedyś tak nie było. I teraz tak. Ludzie, którzy się tam pobudowali, mogli się tam pobudować, bo przepisy mówiły, że droga ma mieć 3 metry, a teraz w międzyczasie ktoś sobie zmienił przepisy i musi mieć już 5 metrów. To patrzcie, jak to się robi u nas w Polsce. Dzisiaj kupujesz działkę, która jest działką budowlaną, możesz się na nią budować, a jutro ktoś zmienia przepisy i musisz kombinować, wykupować służebności i tak dalej. Mówię o tym skrawku ziemi, nie? Bo tam, jeżeli chodzi o tych ludzi, od których on musi wykupić tą służebność, od tych 10 osób, no to słuchajcie, nie wiem, moim zdaniem, skoro notariusz wpisuje takie rzeczy do aktu notarialnego, no to on powinien to sprawdzić, a nie po prostu sobie nie ponosić za nic odpowiedzialności, umywać ręce. Oczywiście pewnie można by temu człowiekowi, temu notariuszowi na przykład próbować sprawy w sądzie zakładać i tak dalej, które by, to wszystko by kosztowało, to wszystko by trwało latami i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze jeden myk, bo ten mój znajomy dowiadywał się i jeżeli by wniósł sprawę tak jakby do sądu, żeby tą służebność dostać, to automatycznie podobno, że po prostu każdy mówi, każdy prawnik tak mu powiedział, że ta sprawa jest na pewno wygrana, ale to słuchajcie, może trwać nawet do 5 lat. Ktoś przywiózł pieniądze, wiadomo, jest duża inflacja i nie będzie czekał 5 lat, bo za 5 lat to te pieniądze mogą być warte połowę tego, co jest teraz. Więc musi wszystko to przebrnąć, żeby ktoś łaskawie mu na własnej działce pozwolił wybudować dom. No i to w zasadzie taki odcinek. Chciałem Wam powiedzieć, żebyście uważali, jak ktoś kupuje działkę, na różnego rodzaju rzeczy, bo jak widzicie, nie każdy, ja do tej pory mówię, z tą budową nie miałem praktycznie żadnych problemów, takich większych. Urzędowych nie miałem żadnych, ale nie zawsze tak jest. Często jest tak właśnie, że będziecie napotykać na kupę problemów różnych, jeżeli będziecie się chcieli wybudować. I kupujecie działki, to sprawdzajcie też, czy nie ma hipoteki na działce. Ja to u siebie sprawdzałem, bo czasami może być tak, że kupicie działkę, a działka na przykład będzie zadłużona i będziecie musieli spłacać dług za tą działkę. <clears throat> Także tak, następny odcinek to myślę, że będzie już, będę pokazywał tutaj, tak jak powiedziałem, te postępy w kotłowni. Czekam tylko. Mój znajomy, który to robi, mówił, że maksymalnie do środy powinien to skończyć. Chodzi o ułożenie płytek, zagruntowanie, pomalowanie tej kotłowni. No bo mi, tak jak mówię, wtedy dzwonię do hydraulika i pompę ciepła wstawiamy. Zależy mi, żeby to w sumie zrobić jak najszybciej. Także będę Wam pokazywał tutaj postępy. Dlaczego sam nie będę tego na przykład gruntował i malował? Bo słuchajcie, jestem zawalony robotą tak w garażu i nie, ciężko by mi było znaleźć na to czas. Nie mogę na przykład jednego czy dwa, czy dwóch popołudni tutaj sobie poświęcić na malowanie tego, czy nawet soboty, ponieważ dla mnie mam poumawianych ludzi na różne terminy i nie mogę sobie pozwolić po prostu na zwłokę, bo potem to wszystko będę musiał przesuwać i tak dalej, więc żeby nie robić zamieszania, to wolę, żeby to w tej kotłowni, bo żeby wstawić w ogóle tą pompę ciepła, to trzeba tą kotłownię zrobić na gotowo, już musi być pomalowana i tak dalej. Więc nie mogę z tym czekać, dlatego zleciłem to też jemu. Tutaj te wszystkie pomieszczenia w zimie myślę, że sam to będę malował, gruntował i malował. <clears throat> Że znajdę trochę czasu zresztą w zimie. Na zimę nie umawiamy tak do garażu ludzi za bardzo, dlatego że doszliśmy do wniosku, że nie za bardzo będzie się to opłacać, w tym sensie, że tam, słuchajcie, jest piec, tak zwana koza. Jak my wrócimy z pracy, bo jak ktoś mnie śledzi, to wie, że my tam działamy popołudniami i w soboty czasem. Zanim my wrócimy z pracy, zanim tam się rozpali i zrobi ciepło, to minie godzina. A i co? I potem godzinę porobimy i trzeba iść do domu, także raczej nie będzie to miało sensu i prawdopodobnie grudzień, styczeń i luty zawieszamy działalność, a od marca dopiero będziemy dalej działać. Ale to wszystko się okaże. Dobra, to taki odcinek ode mnie. To na tyle. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich. Na razie. Dobra, słuchajcie, jeszcze muszę szybko dograć, no bo odnośnie tej działki zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. To właściwie nie jest koniec problemów z tą działką, bo okazało się, że to nie jest działka taka stricte budowlana, tylko jest to działka do zabudowy zagrodowej. No tutaj to nie ukrywam, że to jest trochę wina mojego tego znajomego, no bo on powinien się zorientować przed kupnem tej działki, czy ona jest budowlana, czy nie, czy do zabudowy właśnie zagrodowej. Fakt, że on kupował tą działkę od swojego znajomego, który no niestety już nie żyje, bo parę lat temu umarł i ja nie pamiętam, czy on po prostu mu powiedział, że to jest działka budowlana i on po prostu tego nie sprawdzał, uwierzył mu na słowo, czy jak to było. Ale <laughs> co się teraz okazuje? On owszem, to jest do obejścia i można tam postawić dom, ale żeby postawić tam dom, skoro to jest działka do zabudowy zagrodowej, to on tak jakby powinien być rolnikiem, ten mój znajomy, a nie jest. No i podpowiedziano mu, nie wiem czy w urzędzie, czy tam u notariusza, podpowiedziano mu, że można to obejść w ten sposób, że trzeba od kogoś wydzierżawić ziemię. I wtedy stajesz się tak jakby rolnikiem i możesz tam budować dom. Też moim zdaniem to jest kolejny absurd. No bo no, tak to chyba trzeba nazwać, że jest to absurd. A w międzyczasie jeszcze w gminie zmieniły się przepisy, bo ta działka ma 6 arów, a teraz, żeby po prostu móc się pobudować, to działka musi mieć minimum 10 arów. Ale podobno, że to też jakoś jest do obejścia. Tutaj nie będę wam gadał głupot, bo nie wiem konkretnie jak. Nie wiem, czy przypadkiem nie jest tak, że po prostu w tym przypadku tak jakby prawo nie działa wstecz, czyli Że dopiero jak teraz kupujesz działkę, czy ją przekształcasz, to musi mieć minimum 10 arów. A jeżeli ty wcześniej kupiłeś taką, no to chyba można się na niej budować. Jak wcześniej kupiłeś po prostu mniejszą, ale tutaj nie będę wam tego mówił na 100%, bo nie wiem. No i to w zasadzie na tyle. Chciałem tylko wam jeszcze dograć tą informację, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Teraz to już serio, na razie i trzymajcie się, cześć, hej.